No i cześć, witam z powrotem w kolejnym odcinku Gwiezdnych Wojen.
Jedyne wyjście.
O, a co my tu robimy? Mamy zrobić? Chyba spiąć się tak.
Muszę się ruszać.
Okej. Tak jak mówiłem, nie żegnałem się w poprzednim odcinku, bo tak jak obiecywałem, jest drugi odcinek od razu. Lecimy.
Postanowiłem odpocząć. Tak się przygotowuję.
Namierz.
Chyba na pewną śmierć.
Przełącz cel, dobra.
Słyszałem stamtąd jakiś hałas.
I teraz...
Dorwijmy go!
O, pięknie. Zablokowane. To lubię. O! Co? Przytrzymaj, aby zablokować większość tego. Dobra. Okej. Coś jeszcze? Naciśnij tuż przed trafieniem przez wroga, aby... Proszę bardzo. Zrobiłem to. <laughs> Mocy użyj. O, kurde. Spowolnij wroga. No, ale traf go. Jest okej na razie. Używaj z niebieską obręczą. No to rozumiem. Jak są przedmioty z niebieską obręczą, to mam używać spowolnienia. O, kurde.
Pożałujesz tego! Dopadniemy cię za to!
Ej, przecież użyłem ten blokady. Nie wiem, o co chodzi.
Jestem gotowy na tego zbiega, jeśli się tu zjawi.
Ech. Jest gotowy, czujny jak czujka. <laughs> Okej, lecimy dalej. Na razie tutaj symulator wspinania się po jakichś tych
Tam jest!
dziwnych
O tam!
barierkach.
Dalej!
A, ja zmieniłem unik.
Szybciej!
Jest mi łatwiej. Oho, właśnie widzę.
Gonię go! Odsunąć się, załatwię to. Nie bądź się... Czy on zabije nas wszystkich?
No, taki mam zamiar.
Dostał!
O kurde, to był unik przecież.
No to już po mnie.
No, to fakt. <laughs> Trzeba się wprawić jeszcze, wiecie? To nie jest Wiedźmin. W Wiedźminie to działało tak instant. Jak się nacisnęło unik, to chociażby nie wiadomo co, on zawsze uniknął.
Idę naprzód, zatrzymuję pociąg.
Tutaj jednak jak tym mieczem czy czymś zdążą, to zdążą cię dotknąć,
O nie! Za osłona! Przebiegać między seriami. Teraz!
no to niestety. Dobra, unikamy. Ja jestem nienormalny chyba.
<laughs> Przepraszam was, ale to po prostu jakaś głupota. Nie zauważyłem, że tam jest wyżłobienie na tym terenie. Znaczy wyżłobienie, no tak, no. Zwężenie może tak. Lecimy dalej. Teraz rozumiem, że tu. No, strzelasz? Dobra.
Szybciej!
Pozamiatane.
Tutaj jest! Czekam na ciebie, zdrajco.
Cześć. No, dobra, załatwione. Dzięki. O nie. O nie, na to się nie umawialiśmy.
Rozwalili sprzęt.
No to, okej.
Muszę zejść!
Pamiętajcie, żeby zawsze wciskać E, Z i E. E zawsze, nawet jak skoczycie na te barierki, to trzeba wcisnąć to E, żeby on złapał się ich.
Nie, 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 nie!
Dobra, wchodzimy na górę.
O! Niedobrze!
O, zobacz, ja skoczę i tak muszę E nacisnąć, żeby on się złapał tak do końca.
To tylko w górę.
Pamiętajcie, jak będziecie grać. Okej, okej. No, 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 uważaj. Wspinanie, widzicie? On zawsze podpowiada. Nawet jak skoczycie na te kratki, on podpowiada, że trzeba jeszcze się chwycić. Nie wystarczy.
Chcemy ci pomóc!
Kim jesteście?
Nie teraz! Idź dalej! Zabierzemy cię, jak będziemy mogli!
Okej. Fajnie, że ktoś chce mi pomóc. To miłe z ich strony. A my lecimy dalej. No ale tak jak mówię, na razie to jest symulator wspinaczki. Ja rozumiem, że to jest początek gry, ale już mieliśmy tutorial. <laughs> A to rozumiem, że to jest jego dalsza część. Znaczy, ja nie krytykuję gry, bo gra mi się na razie super. Fajna, no, fajna jest, naprawdę. Sam tutorial, no ja narzekam teraz na tutorial, ale...
Wszystko jasne.
No kurde.
To już po mnie.
Dobra, zabity. No, nie wierzę to. Nie wierzę w to. Po prostu w to nie wierzę.
Potrzebuję spokojniejszego przydziału.
Wciskam ten blok i nic się nie dzieje. Dostaję klepę. Muszę wyczuć jak dokładnie wciskać ten blok, bo to tak prosto nie działa.
Zatrzymać go! Niech ktoś inny go atakuje! Nie stać tak, trzeba coś zrobić!
No, come on, strzał. Dobra. O, jeszcze z tej strony.
Nie odpuszczę!
Jeszcze jeden strzał.
Nie zabijesz mnie!
No chodź. Blokuję.
Przestań ukrywać się za mieczem!
Przestań ukrywać się za mieczem, a sam masz elektryczną buławę, nie? Cwaniak.
Zastrzelić go! Nie potrzebuję wsparcia, żeby cię zabić!
Dobra. <clears throat> Udało się.
Co znowu?
No co znowu, no?
Pociąg stanął?
Coś się zadziało. Co to? Co to za statek?
To nie jest dobry znak.
Nie wiem, co to za statek, ale zniszczył nam ciapo. O, super animacja. Filmowo. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale akcja jest filmowa, hollywoodzka w tej grze. W zasadzie czujecie się, jakbyście byli, jakbyście oglądali film raczej niż
Tak, już! Trzymaj się!
grali w grę momentami.
Nie!
Jest to fajnie zrobione. Oła, ale dostaliśmy. Aha. Co tu się dzieje? O! Pani siostra.
Śpieszy ci się?
Druga siostra.
Rozpoznaję tę pozę. Chyba jednak przeszedłeś jakieś szkolenie. Kto był twoim mistrzem, padawanie? Może któraś z mych ofiar? Który Jedi oddał życie, byś ty przetrwał?
Pewnie tak. Nie powiem ci.
Nie nadwerężaj mojej cierpliwości.
Aha, ma trzy ciosy ma. Aha. Unikaj czerwonych ataków. Niemożliwe do zablokowania.
Chodź tu, padawanie.
No dobra.
Ta, Jedi.
O fuck. Szybkie podnoszenie się... No, okej, czyli unikiem.
Dość!
Przewrót. Dobra.
To zbyt proste.
O! Ja bym chciał... Cię... Chyba nie mogę jej zabić. Znaczy, bardzo bym chciał. Ej. No to był unik. Chyba że ja muszę zrobić... Dobra, jeszcze przetestujmy to. O, cutscenka chyba. A, muszę naciskać. No dobra.
Na pokład!
Lecimy na pokład. Szybko, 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 szybko.
Kapitanie!
Mało brakowało. Powiem szczerze, że zawzięta siostra. Wyłącz ten miecz. Siedzisz z tym, stoisz z tym mieczem, zaraz coś...
Dobra, wyłącz to ustrojstwo i siadaj.
O, właśnie.
Dzięki za pomoc. Ale kim wy jesteście?
Nazywam się Cere Junda, a to jest mój kapitan, Greez Dritus.
Słuchaj, tak, modliszka to moja łajba, ale radzę słuchać się tej babki.
Więc, kim jesteś?
Cal Kestis. Co to za kobieta?
Inkwizytorka Imperium. Posługuje się mocą i poluje na Jedi. A teraz wie, kim jesteś. I nie spocznie, dopóki cię nie dopadnie.
A ty skąd tyle wiesz? I czemu mi pomogłaś?
Podsłuchujemy łączność Imperium. Słyszeliśmy, że inkwizytorzy tu lecą, więc wykonaliśmy ruch.
Ta?
A ile teraz dają za głowę Jedi?
Też mi wdzięczność.
Słuchaj, rozumiem. Tak długo walczyłeś sam o przetrwanie, że już nikomu nie umiesz zaufać. I dzięki temu wciąż żyjesz. Ale tu chodzi o coś więcej niż tylko przetrwanie.
Niby co?
O odbudowę zakonu Jedi.
Wy dwoje? Ktoś jeszcze?
Co, my ci nie wystarczymy?
Rada Jedi?
Nie żyją.
O, czyli mam tylko was.
Kapitanie, kurs na Bogano.
Tak jest.
A teraz spróbuj odpocząć.
Dobrze.
Nic ci nie grozi. Na razie.
Odpocznijmy. Ona ma takie dziwne rysy twarzy. Znaczy ona w ogóle, ta nasza przyjaciółka nowa, ma dziwne rysy twarzy, ale my też jakiś coś z twarzą mamy. On mi w ogóle przypomina kogoś.
Mamrotałeś coś przez sen. Dziwak.
Dziwak? Ty nie jesteś dziwakiem? Popatrz w lustro, dziwaku. Ale mu powiedziałem. Dobra. Co my tu mamy? Warsztacik. O, ale zobacz, ale... O Jezu, o Boże. Przechyły i przechyły. <laughs> Wygląda coś komicznie, jak on chodzi. Prawo, lewo, o Jezu. Boże. Uwaga, uwaga, idę. Idę, czy nie idę? <laughs>
Greez?
Nie teraz, mam robotę.
Robotę masz? Stary, świetna robota, też chcę. A jak na autostradzie jedziesz 120 czy 140, zależy jakie ograniczenia w jakim kraju, i trzymasz prosto kierownicę i prawie zasypiasz, też mówisz, ej, sorry, nie mogę rozmawiać, bo mam robotę. Okej. Mandolina. Umiemy grać na mandolinie? Jedi z mandoliną. Tego jeszcze nie grali w Disneyu.
Ta melodia. Napisałam ją. Lata temu.
Co?
Dotykasz rzeczy i widzisz związane z nią zdarzenia.
A, taki myk.
Czujesz ich historię.
To echo mocy wyczuwalne w przedmiocie.
Niewielu Jedi to potrafi.
A ty skąd to wiesz?
Byłam kiedyś Jedi. Ale to przeszłość.
Czy ja cię znam?
Nie. Znałam twojego mistrza, Jaro Topola. Był prawdziwym strażnikiem Republiki.
Był bohaterem. Słuchaj, coś się ze mną stało w trakcie czystki. Przeżyłem, ale moja więź z mocą jest uszkodzona. Gdy medytuję i przestaję uważać, tracę kontrolę. Jakbym wracał do tej chwili, gdy...
Ale przetrwałeś, Kal. I nie jesteś sam. Już nie.
Zbliżamy się do celu.
Okej. Bogano. Ładna planeta. Ale iście filmowo to wszystko wygląda, te animacje.
Oto i Bogano. Pewien Jedi odkrył je przed czystką.
<clears throat> Widać, że Disney maczał palce.
Nie ma go na żadnej mapie.
Imperium nie wie, że istnieje?
Ale Lucasfilm chyba też.
Nie.
Więc? Jaki jest plan? Co, ukryjemy się?
Dość ukrywania się, Kal.
Khal Drogo.
Widzisz tamtą budowlę?
Nie, to nie ten film.
Wierzę, że to sanktuarium kryje klucz do odbudowy zakonu Jedi. Ale tylko ktoś silny mocą może podołać tej próbie.
Jestem silny.
I jestem ci potrzebny, bo nie jesteś już Jedi.
Wiem, że mi nie ufasz. I sama nie wiem, czy ufać tobie. Jednak mamy wspólnego wroga i wspólną sprawę. Szczegóły planu zdradzę, gdy dotrzesz do sanktuarium. Ale tymczasem powinieneś kogoś poznać. Niech moc będzie z tobą.
Z tobą również. Dzięki. A co to za chomiki w tym? W ziemi? Widzicie? Ja coś czuję. Wiecie, co to oznacza?
Najwidoczniej szukam Jedi.
Że zdobyto punkt umiejętności.
Ale skoro jeden tu jest, czego Cere chce ode mnie?
Nie, tak serio. Wiecie, co to oznacza? Te maskotki co oznaczają? Że na pewno będziecie mogli je kupić za dużo pieniędzy w sklepach. <laughs> Tak, to jest Disney. Widać Disneya tutaj. To mocno. Jest tak kolorowo. No, nie wiem, no znaczy mi to aż tak nie przeszkadza. Ale wolałbym mroczniejsze klimaty. Ale wiem, że to nie jest.
Bezpieczne miejsce do medytacji. Muszę oczyścić umysł.
Wiem, że to nie jest film tylko, znaczy film, <laughs> ja się czuję jak w filmie. Wiem, że to nie jest gra tylko dla starszych widzów, ale też dla dzieci, więc. Punkt zapisu. W trakcie przygody Kala natrafisz na punkty zapisu. Korzystaj z nich, aby zapisać swoje postępy. Punkty zapisu to miejsce, w którym Kal może odpocząć i wykorzystać swoje punkty umiejętności, aby zyskać nowe umiejętności. Okej, jest to całkiem sensowne. Drzewko umiejętności. Zobaczmy. Potężny cios eliminujący słabszych wrogów. Jeden punkt umiejętności używa mocy. F. Wciskam F i nic. A, to pewnie cięcie z nadgłowy to jest pod przyciskiem F. Dobra, wciśnijmy spację. Aha, to jest tak. Słabszych wrogów tylko, rozumiem. Czyli, aha, takich. Ale dobrze, że jest taki filmik instruktażowy, to w sumie pomocne. Tylko nie wiem, czy zauważyliście, zobaczcie teraz. Dalej żyje. Aha, dobra, bo on ma jeszcze taki, nie tarczy, tylko punkt wytrzymałości jakby, znaczy wiecie, o co chodzi. Którą trzeba zbić, więc okej, dobra, bo normalnie trzeba na dwa ciosy zbijać mu to. A tutaj wystarczy jeden. Dobra, co my tu mamy? To jest pierwsza umiejka. O, tak jakby podzielone na trzy strefy te umiejętności. Rozumiem, że one będą do odkrycia inne jeszcze. Miecz świetlny, przetrwanie, moc. Aha, że tutaj po lewej stronie są umiejętności mocy, tu miecza świetlnego, przetrwania. A przetrwania co daje to? Zwiększa maksymalne zdrowie Kala, poprawia umiejętności defensywne Kala, dzięki czemu blokowanie ataków powoduje mniejszy spadek wskaźnika wytrzymałości. Dobrze, no to w sumie dla mnie akurat, bo ginę tutaj. <laughs> No może przez swoją głupotę trochę.
Cel rzuca się... Cel. Kal. O Boże, cal. <laughs> Cal rzuca się przed siebie i atakuje swój cel. Wykonuje skok w trakcie doskoku, dodaje salto nad przeciwnikiem. Przytrzymanie F. O, czyli to jest F, to jest przytrzymanie F. Dwa razy F cięcie z wyskoku. Kal może wykonać kolejny potężny atak po cięciu z nadgłowy. Ale fajnie to będzie wyglądać. Tutaj mamy nieoczekiwane kopnięcie, czyli zaatakowanie po szybkim uniku umożliwia Kalowi wykonanie błyskawicznego kopnięcia. Super, to może być fajne, to można fajnie wykorzystać moim zdaniem. Unik, kopnięcie. Tak, będziemy starać się to zdobyć, tą umiejętność. Zaatakowanie z biegu sprintem umożliwia Kalowi wykonanie specjalnego ataku mieczem świetlnym. Przytrzymaj shift, aha, no to zwyczajny sprint i atak. No to w zasadzie to często można używać tego nawet nieświadomie. Zwiększa maksymalną moc Kala. Okej, my z tymi znakami jeszcze, znaczy znakami, kurde, czemu ja cały czas ten Wiedźmin mi chodzi po głowie. Przytrzymanie spowolnienia pozwala Kalowi wydłużyć czas jego trwania. Okej. No dobra. I rozumiem, że to na razie tyle z dostępnych i będziemy sobie rozwijać. No dobrze. Wstecz. No i odpocznij. Nastąpiło odrodzenie się przeciwników. Dobrze. O! Pip bup. Pip, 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 bup.
Hej, BD-1. Jestem Cal. Tak, w porządku, tylko szukam kogoś. Nie, nie ciebie. Szukam Jedi, zdaje się. Chwila, ty znasz Jedi?
Bip bup. Pip bup.
Powiesz mi? Stój! Czekaj!
Ojej. No tak, Disney, Disney, Disney.
Zhakowałeś to? Dzięki.
No, chyba w lewą stronę. Ale spoko, to jest takie... To jest fajne urozmaicenie.
To właśnie sanktuarium. Pewnie tam czeka na mnie ta osoba.
No, pewnie tak. Okej, mapa. Dotrzyj do sanktuarium. Aktualny cel można zawsze sprawdzić na holomapie BD-1. Bi-Bupa. Moim zdaniem to jest Bi-Bup, więc nie gadajcie głupot. Przybliżenie, oddalenie. Obrót. No, przybliżenie, oddalenie, dobra. Aha. Czyli my tutaj nie mamy otwartego świata. Jeżeli ktoś by pytał. Mamy ustalone ścieżki, którymi musimy podążać. Ja, taki Nie dziwię się, to jest tak jakby film, więc scenariusz już jest napisany, nie można zbaczać z drogi. Musimy podążać tak za scenariuszem, jak nas nić prowadzi. Rozumiem to, chociaż przy dzisiejszym świecie gier gra, która nie ma otwartego świata, no, jest grą taką okrojoną, można powiedzieć. Zobaczcie, ile połaci terenu, w zasadzie nie pokrytego niczym, oprócz trawą. Nie to, że narzekam, tylko myślałem, że to będzie bardziej otwarty świat, a tutaj niestety mamy ścieżki określone. No trudno, trudno. Ja wam bardzo dziękuję. Oczywiście będę w to grał, bo <laughs> Gwiezdne Wojny, no muszę. Jakie by nie były, to muszę. Więc nie martwcie się o to. Ja wam na teraz bardzo, bardzo dziękuję i zapraszam ponownie na następny odcinek już niedługo. Dzięki, cześć!